Ojciec Syrach Janicki, medytacje franciszkańskie. Zapraszam serdecznie do medytacji franciszkańskich. Jest to okazja do tego, aby przez rozważanie myśli, słów Świętego Franciszka jego życia, na nowo zachwycić się ideałem, charyzmatem, jaki ten święty nam zostawił. Medytacje te napisałem w ciągu kilku lat. Ojciec Syrach Janicki. Tom czwarty. Czyta. Michał Kurka. 14 września. Cele formacji. Lekcjo. Bracia, którzy kiedyś zapytali go, czy podobałoby mu się, by wykształceni, przyjęci już do zakonu, oddali się studium Pisma Świętego. Odpowiedział: Mnie niewątpliwie podoba się to. Byle jednak za przykładem Chrystusa, o którym czytamy, że raczej modlił się, aniżeli studiował, nie zaniedbywali studium modlitwy i aby nie studiowali tylko po to, żeby wiedzieć, jak mają mówić, lecz aby czynili to, co słyszeli, a gdy to wprowadzą w życie, by radzili innym. Chcę, mówili, aby bracia moi byli uczniami ewangelicznymi i tak postępowali w znajomości prawdy żeby wzrastali również w nieskalanej prostocie, by nie oddzielali prostoty głębi od roztropności wężów, które wybitny nauczyciel połączył swymi błogosławionymi ustami. Święty Bonaventura, życiorys większy świętego Franciszka. Meditacjo Bardzo ważne jest to, aby w formacji od samego początku mieć świadomość jej celu, czyli po co ona jest i czemu ma służyć. Bardzo jasno ten cel określają nasze konstytucje generalne. Mówią one bardzo jasno, że celem formacji jest, aby wszyscy bracia i kandydaci za natchnieniem Ducha Świętego, mogli ciągle naśladować Chrystusa według sposobu życia świętego Franciszka i reguły w konkretnych warunkach swoich czasów. W niniejszej medytacji pragniemy jeszcze głębiej wniknąć i określić cel formacji nakreślony przez nasze konstytucje. Im bardziej będziemy umotywowani wewnętrznie, tym gorliwiej oddamy się formacji duchowej, ludzkiej i franciszkańskiej. W naszych rozważaniach chcemy zająć się zwłaszcza formacją ciągłą, ponieważ to ona jest czymś najbardziej podstawowym dla naszego rozwoju. Możemy powiedzieć, że formacja ciągła zmierza do budowania życia wspólnoty domowej i prowincjalnej, opartej na duchu i misji własnej zakonu. Jest ona planem, według którego wznosi się różne budowle we wspólnocie. Wiadomo, że żadna budowla nie może się udać bez solidnego planu, a nawet jeśli ktoś buduje na siłę bez takiego planu, to konstrukcja tej budowli jest bardzo słaba i może ulec katastrofie. Formacja ciągła pragnie tworzyć radosne i dynamiczne życie we wspólnocie, gdzie każdy czuje się akceptowany i kochany, takim, jakim jest, ze względu na dary otrzymane od Pana i dobro, które wyświadcza współbratu przez swoją miłość i wspaniałą myślność. Formacja ma na celu tworzenie we wspólnocie atmosfery akceptacji i miłości. Jeśli formacja spełnia ten warunek, to bardzo szybko wspólnota staje się prawdziwym domem, w którym każdy czuje się dobrze i nie jest zmuszany szukać ciepła gdzie indziej. Dalej, formacja chce dotrzeć we wspólnocie do serca każdego poszczególnego brata i pomóc mu odkryć i uzewnętrznić całe bogactwo łaski Bożej i jego natury ludzkiej. Formacja to nic innego jak narzędzie do realizacji tego charyzmatu, jaki Bóg złożył w każdym z nas. Dzięki formacji możemy w sposób zdrowy i nie popadający w niebezpieczeństwo indywidualizmu realizować najgłębsze nasze pragnienia, zamiary i marzenia. Formacja ma na celu pomoc w dojrzewaniu naszej wiary i duchowości. To dojrzewanie prowadzi nas do coraz bardziej autentycznego doświadczenia paschalnego. Obumieranie i rodzenie się na nowo są stałym schematem, w którym rozgrywa się nasze życie duchowe. Bez właściwej formacji nigdy nie dojdziemy do właściwego znaczenia cierpienia i nawrócenia. Bez tego urobienia duchowego cierpienie będzie zawsze czymś niezrozumiałym i przeklętym, a zaczynanie od nowa nigdy nie będzie nam się kojarzyło z nawróceniem, ale z ciągłym powtarzaniem tych samych rzeczy. Formacja czyni nas zdolnymi do postawy kontemplacyjnej i wsłuchiwania się w głos Boga, który żąda od każdego ewangelizowania siebie i innych. Czyni nas również zdolnymi do pokonywania trudności oraz do właściwego odpowiadania na wyzwania świata i zmieniające się warunki życia. Bycie zdolnym do postawy kontemplacyjnej to przede wszystkim budować swoje życie na Bogu, źródle wszelkiego dobra, zachowywać ewangelię Pana naszego Jezusa Chrystusa. Formacja ciągła rozwija nasze zdolności duchowe, naukowe, zawodowe, umożliwia naszą odnowę i dojrzewanie. Dzięki niej potrafimy coraz lepiej służyć zakonowi, kościołowi i światu to znaczy, że jesteśmy w stanie zrozumieć i ogarnąć te wszystkie zmiany, jakie się dokonują. Dzięki formacji jesteśmy zdolni do owocnego dialogu z tak szybko zmieniającym się światem. Zdrowa formacja uchroni nas przed zagubieniem się czy wyobcowaniem. To ona pomoże nam w świecie dostrzec obecność Boga, jak i liczne zadania, które stoją przed nami. Oracjo. Pragniemy Ci Panie, podziękować za całą troskę, jaką o nasz rozwój mają zakon i prowincja. Dziękujemy Ci za to, że mamy tyle okazji do tego, aby wciąż formować nasze serca, umysły i ducha. Pomóż nam zawsze z wielką wdzięcznością uznać i przyjąć każdą inicjatywę formacyjną w naszej prowincji czy zakonie.